Dostałaś kwiaty, dostałaś misiaki, bo twój występ był absolutnie oszałamiający. Co czułaś w momencie, kiedy... Ja dzisiaj po prostu mam jakiś wsteczny dzień.
To była przyjaźń od pierwszego wejrzenia. Gdy chłopiec zobaczył walenia, natychmiast zapragnął wskoczyć do jego basenu. Babcia dziecka długo przekonywała dyrektora oceanarium, który bał się o bezpieczeństwo chłopca, a w końcu się udało.
Huang Yan nauczył się pływać jeszcze zanim skończył pierwszy rok życia, a teraz pływa razem z białuchą, bliskim krewnym delfina. Waleń ma 6 lat, 3 metry długości i waży 450 kg.
Prawdziwy gigant.
A to zdziwili się właściciele. Nietypowy gość w basenie w Szwecji. Do basenu wpadł łoś. I co gorsze, miał problemy z wyjściem. Na miejsce przybyły służby ratownicze. Najpierw wypompowano wodę z basenu, by akcja przebiegała sprawnie. Zwierzę trzeba było uśpić. Samicę łosia, jak się okazało, wyciągnięto za pomocą specjalnej windy. Na szczęście zwierzęciu nic się nie stało i mogło powrócić do lasu.
To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy w tym dzienniku Superstacji. Na Flash zapraszam Państwa na godzinę 10:30.
Parówki wyciągasz. Parówki! Parówkowym skrytożercom mówimy nie.
Nie tylko w Misiu, ale także w Lubsku w Wielkopolsce złodzieje wędlin nie mają lekkiego życia. Z jednego z mieszkań nie dość, że zniknęły parówki, to o zgrozo ukradziono też salceson. Dwóch złodziei złapano, gdy zabierali się do jedzenia. Policja obliczyła wartość skradzionych delikatesów na 5 złotych. Parówkowym skrytożercom grozi 10 lat więzienia.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile masz lat? <laughs> To nie, to za mało.
Można powiedzieć, że ten człowiek ma polot. Za sprawą Lasza Pataraja, a dokładniej jego ucha, siedmiotonowy Mi-8 przejechał ponad 26 metrów na płycie lotniska pod Tbilisi. Tyle wystarczyło, by Gruzin trafił do Księgi Rekordów Guinnessa. Chodzą słuchy, że to nie koniec. Gruzin ruszył głową i chce użyć obojga uszu. Może teraz przeciągnie transporter opancerzony. Taki mały oczywiście.
Zanim to się jednak wydarzy, mam dla ciebie, Wojtek, zajęcie. Chcesz?
Ale oczywiście.
Ono jest bardzo ważne.
Ale że on jest nowy w pracy?
On już był. My go traktujemy teraz jako nowego.
A on już był, tak?
Zobacz, Wojtek, tutaj masz żabki.
Ojejku, jak słodko, bardzo ci dziękuję.
One się tak poruszają, te żabki, zobacz, w taki sposób. O, jakie tu... I w trakcie, jak rozmawiamy, wprowadź te wszystkie żabki do środka. okay?
Oczywiście, proszę cię bardzo. Do środka czego?
A my tymczasem, do tego pudełeczka. A my tymczasem rozmawiamy.
Jolu, otóż po pierwsze...
Czyli co, lekceważymy go, czy dajemy mu zajęcie, żeby on sobie sam poradził? Czy...
Nie dajemy... Po pierwsze, nową osobę w pracy traktujemy tak, że trzeba jej przy każdym nowym zadaniu wszystko dokładnie wytłumaczyć.
Jedno i drugie coś mi mówi.
Aha, czyli powiedziałeś, wrzucaj żabki do pojemniczka, tak?
I to jest jedyna... Tak, tak, nie powiedziałem.
Moim zdaniem ta żabka ma przed sobą słabe perspektywy.
Zobaczcie, powiedziałem Wojtkowi, żeby powprowadzał żabki. Oczywiście najprostszą metodą jest je włożyć tutaj z powrotem. Natomiast powiedziałem tylko, że one skaczą i to już Wojtka zasugerowało. Każda nowa osoba w pracy. <laughs> Każda nowa osoba w pracy.
Czekaj, ja się odwdzięczę.
<laughs> Mam nadzieję.
Toasty, wspólne tańce i śpiewy to w tym kościele, a od niedawna także pubie, codzienność. Wszystko po to, by oprócz tradycyjnego modlitewnego spotkania wierni mogli przyjemnie spędzić czas.
We want to be relevant and we want to be applicable and contemporary, so that's where we're going, and we're going to keep the Bible open as well.
Chcemy iść z duchem czasu i najzwyczajniej dostosowywać się do potrzeb wiernych. Pomysł uruchomienia restauracyjnego kościoła z początku wywołał oburzenie, szybko jednak zdobył przychylność także wśród konserwatystów. Wiele osób chce w niedzielę spotkać się z Bogiem, ale jednocześnie dobrze się bawić. Myślę, że to dobra okazja i odpowiednie miejsce. Parafia w Australii jest pierwszą tego typu placówką na świecie, która w oryginalny sposób łączy przyjemne z pożytecznym.
Teraz nowa ekipa rządząca wkroczyła. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi z problemem Stoczni Gdańsk, ale nie tylko, bo również Stocznia Gdynia często ten sam problem ma.
Którą Państwo ewentualnie przy Sławomira Nowaka i Tadeusza Aziewicza wobec naszego ich wypowiedzi w mediach. Że
Który relacjonował dla Państwa dzisiejszy strajk, dzisiejszy protest.
Słabe te filmy, te sceny erotyczne były, no takie, tak strasznie ubogie i tak smutne i takie jakieś, nie wiem, bardzo to było słabiutkie.
A ma pan jakąś swoją scenę erotyczną, którą by pan dodał do tej kategorii?
Ja mam swoje sceny erotyczne, ale one nie były filmowane.
Młody jeleń zabłądził między wieżowcami w centrum miasta. W końcu udało się go złapać i odwieźć do lasu.
Burczy, a flash w ogóle nie działa.
Nie ma wątpliwości, że stanowiska liderów dwóch koalicyjnych partii ulegają przybliżeniu.
Sędzia podpowiada, że trochę miejsca zostało na nosie. Mężczyzna oczywiście nie widzi się już w lustrze. Najważniejsze, że wciąż oddycha. Zawodnik właśnie wyrównał swój poprzedni rekord. Oto pierwszy niebieski spinacz. Tak, mamy nowy rekord Guinnessa. Ach, teraz nic go nie powstrzyma. Widzimy drugi niebieski spinacz na czubku nosa. I czas upłynął. Mężczyzna wykorzystał praktycznie każdy milimetr swojej skóry. Udało mu się. Ustanowił nowy rekord Guinnessa.
Ja chciałem Państwu bardzo serdecznie podziękować i życzyć miłych świąt.
Zdaje się, że chodziło o Wszystkich Świętych.
W walce o ochronę środowiska naturalnego zaproponowały ekologiczne trumny. Inicjatywę wspierają władze miasta, ponieważ Hongkong pęka w szwach, a każdy metr ziemi osiąga horrendalne ceny. Powierzchnia cmentarzy również jest bardzo ograniczona. Coraz częściej mieszkańcy 7-milionowej metropolii decydują się więc na kremację. Ekotrumny wykonane są z kompresowanego kartonu i na pierwszy rzut oka nie różnią się od tradycyjnych. Kosztują połowę tej ceny co trumny drewniane. Na wystawie nie zabrakło również ekologicznych trumien dla psów, kotów czy innych domowych ulubieńców.
Kim był Józef Piłsudski?
Poetą.
Bardzo dobra odpowiedź, brawo, zgadłaś.
Zgadłam!
Tak jest! Minus jeden punkt.
Dlaczego minus jeden? Hej, Kuba! To jest niesprawiedliwe, prawda? To jest nie w porządku.
To jest nie fair. Też tak sądzę.
Nie jesteś nie fair. Oszukujesz!
Jaka będzie pani propozycja?
Bastragon. Zofia.
Dobrze, ale jaka będzie pani propozycja, pani Zofiu?
Bastragon.
Bastragon.
Zofia. Gon. Stragon.
Dobrze, ale jakie będzie słowo pani? Słowo proszę.
Bastragon.
Bastragon, ale aż szukam i nie ma takiego słowa. Nie mam w tych słowach, w tych literach litery G.
A dziś i jutro na wielu cmentarzach.
Zgodnie z tradycją.
No właśnie, o to chciałam zapytać. Na wielu cmentarzach odbywają się dzisiaj kwesty.
Zgodnie z tradycją.
<laughs> Miłko, proszę, posłuchaj. Chciałam cię zapytać właśnie o te kwesty.
Zakochali się 8 lat temu i nadal łączy ich wielka miłość. Co więcej, nie wstydzą się okazywać sobie uczuć publicznie. Zwiedzający ogród zoologiczny w Kawasaki w Japonii byli mocno zdziwieni widokiem dwóch gorąco całujących się pand czerwonych. Według opiekunów zwierząt amory przedstawicieli tego gatunku w zoo to ewenement.